Witajcie w kolejnym odcinku numerologicznym i w kolejnym odcinku specjalnym. Dzisiaj powiemy sobie kilka słów na temat prognozy numerologicznej na rok 2023. I żeby tradycji stało się zadość, powtarzam, iż numerologia nie zna metod prognostycznych dokładnych. Czyli może tak, my nie znamy jeszcze, ale to wszystko przed nami, można zawsze odkryć takie metody. Te, które są znane, są bardzo ogólne, czyli wyrażą nam takie ogólne tendencje danego roku, ale o konkretach to możemy już zapomnieć. Zupełnie inaczej sprawa się miewa z astrologią, tam metody prognostyczne są znacznie bardziej dokładne, więc tam należy szukać już konkretnych sytuacji, które mogłyby nastąpić, chociaż tak czy siak symbol to symbol i czy to jest symbol liczbowy, czy to jest symbol planety, czy znaku zodiaku, będzie on wielopłaszczyznowy i żadnego z tych symboli nie poznamy prawdopodobnie do końca własnego życia, choćbyśmy nie wiem jak bardzo głęboko już tego symbolu sięgali. Możliwe nawet, że jest to takie nieograniczone bardzo rozumienie tego symbolu. No dobrze, to przejdźmy w takim razie do interpretacji numerologicznej najbliższego roku. I zanim przejdziemy do omawiania prognozy numerologicznej na 2023 rok, chciałabym zaprosić Was do obejrzenia prognozy na rok, który właśnie się kończy. Nagrałam ten film rok temu, więc jeśli nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam. Jeśli oglądaliście, to zapraszam do powtórnego obejrzenia, żeby skonfrontować to, co się pojawiło podczas nagrania, z tym, co w Waszym życiu miało miejsce. Może były jakieś podobne wydarzenia, wspólne jakieś tematy, a może było zupełnie inaczej i wynikało to, nie wiem, z czegoś tam. I gdybyście chcieli podzielić się tym w komentarzach, to będzie mi bardzo miło, bo w ten sposób będziemy budowali lepsze metody prognostyczne. Dlatego, że tak jak już wspomniałam, w numerologii tradycyjnej nie ma dobrych metod prognostycznych. Dobrych w sensie szczegółowych. Są metody, które są bardzo, bardzo ogólne i ta metoda, którą tutaj pokazuję, również jest niezwykle ogólna. A im więcej doświadczeń taki numerolog zdobędzie, doświadczeń od innych osób, tym łatwiej będzie mu poszukiwać metody bardziej szczegółowej.
Więc serdecznie do tego zapraszam. No i oczywiście wracamy teraz do prognozy numerologicznej na rok 2023. Tutaj właściwie są takie dwa tematy, wydaje mi się, które bardzo się też ze sobą zazębiają. Kiedy mówimy w numerologii tradycyjnej o roku 2023, mówimy o roku siódemkowym. Ja natomiast ze względu na to, że ten rok ma konkretną datę urodzenia, 1 stycznia, domyślam się, że ta dziewiątka będzie miała jakieś znaczenie. I tak trochę ten rok traktuję jako bardziej dziewiątkowy, aniżeli siódemkowy, aczkolwiek ta siódemka też będzie miała swoje miejsce w tym roku. Temat taki pierwszy, który może być tutaj mocno zauważony przez nas, to jest temat uczuć. Temat uczuć, które potrzebują już znaleźć ujście, czyli to, co zostało schowane gdzieś przed laty w nas, wynikające z różnych sytuacji, na przykład jakichś traumatycznych przeżyć, żałoby, chociażby po kimś bliskim i takie, które nie mogły tak do końca zostać wyrażone z jakiegoś powodu. Powiedzmy, mamy 2 dni żałoby na bliską osobę, a potem trzeba iść do pracy i jakoś się w tym odnaleźć. Więc wtedy chowamy takie emocje, czy te uczucia z tym związane. W jakiś sposób próbujemy panować nad tym, żeby się nie rozpaść. Ten rok pomaga nam może nie tyle rozpaść się, co wyzwolić te wszystkie uczucia, które zostały schowane wcześniej. Więc dla osób, które nie mają z tym problemu, które na bieżąco uwalniają swoje uczucia, ten rok będzie taki łagodniejszy w swojej formie. Ale dla osób, które mają ten kłopot, próbują panować nad uczuciami albo odcinają się od nich, to ten rok zmusi trochę do wyciągnięcia tych uczuć na wierzch. Więc może on być niekomfortowy, ponieważ jakby nie jesteśmy w stanie panować teraz nad tym, nad czym panowaliśmy przez lata. Dużo tutaj jest tych uczuć, dużo będzie wypływało. Może to być rok, który uznamy za smutny w jakimś sensie, w naszym odczuciu, czyli osoby, które mają pochowane te wszystkie uczucia, mogą tak się czuć. Mogą czuć może nie tyle bezsens życia, bo aż tak to chyba bym nie powiedziała, ale taki smutek wypływający nie wiadomo z jakiego powodu.
Wtedy, jeśli czegoś takiego będziemy doświadczać w tym roku, może to być temat związany z czymś dawnym, z czymś starym, co musieliśmy pożegnać, ale nie mogliśmy jakoś tego całkowicie odpuścić i pozostawić już gdzieś za nami, że to się ciągnęło na przykład do dzisiaj. Więc ten moment tego roku, on nam pomaga w tym, żeby wydobyć to na zewnątrz i żeby nie mieć nad tym kontroli, żeby nie móc tego kontrolować. W tym samym duchu mamy kolejną część, którą ja może tak trochę oddzieliłam, ale właściwie to jest to samo. To jest temat transformacji, zmiany, śmierci. Śmierci czegoś, co w naszym życiu już nie funkcjonuje. Więc jeśli przełożymy to na przykład na uczucia, które trzymamy, bo kiedyś wydarzyło się coś trudnego w naszym życiu, to wtedy może to być ten temat, że to potrzebuje już wyjść, już potrzebuje zrobić miejsce na nowe, bo nie damy rady już tego trzymać więcej. Musi nastąpić zmiana, musi nastąpić śmierć tego, co tam już naprawdę umarło dawno temu, ale jeszcze się z tym nie pogodziliśmy i to jeszcze było w nas żywe. Więc możemy na to spojrzeć w ten sposób, ale możemy spojrzeć na też tak bardzo materialnie, fizycznie, że może to coś umrzeć w naszym życiu. Nie wiem, na przykład paść nam już całkowicie, nie wiem, nasz ulubiony rower i no, musimy go pogrzebać i podziękować mu za te lata współpracy i kupić coś nowego. Jest tu dużo miejsca na nowe. Ale żeby było nowe, to najpierw musi wypłynąć to, co zajmuje to miejsce i nie pozwala temu nowemu wkroczyć. Więc jeszcze raz wrócę do tego przykładu, kiedy ktoś na bieżąco usuwa to wszystko, co już mu nie służy, to to miejsce na nowe jest cały czas. Więc tu nie ma takiego problemu, to jest płynne przejście, ale w momencie, kiedy ktoś trzyma, to trzeba mu to wyrwać i może mieć wrażenie, jakby ktoś mu wyrwał serce, więc może to być bolesne, choć z drugiej strony zauważy później plusy tej całej sytuacji, że właściwie to już mu ciążyło, tylko potrzeba było tej energii do tego, żeby to po prostu usunąć. To może być również związane, ten cały temat tej transformacji, tej zmiany, może być związany ze skrajnościami. I tutaj ewidentnie wskazuje na to zestaw jedynek i szóstek, które się tu pojawiają. Trochę tak, a nawet i ósemki w dekoracji, które same z siebie już mówią o jakimś próbie pożenienia skrajności.
Jedynki i szóstki mogą wskazywać na temat, w którym potrzebujemy coś zmienić w naszych relacjach. W relacjach albo bliskich w rodzinie, albo troszeczkę dalszych, czyli na przykład w pracy, a może to być już głębiej, jeszcze szerzej, może tak w społeczności, czy nawet międzypaństwowo jakoś. Dlatego, że szóstka w wyzwaniu może nas informować o tym, że są rzeczy, których może tak nie możemy już tak bardzo patrzeć tylko na innych. W sensie, że dawać tylko innym. Więc tam, gdzie mamy taką tendencję do tego, żeby dawać głównie innym, to ten rok też będzie nas zmuszał do tego, żeby przejść na drugą nóżkę. Czyli żeby wzmocnić potrzebę dawania sobie. Tam, gdzie czujemy, że realizujemy siebie poprzez poświęcanie dla innych. Więc na przykład wszystko dla rodziny. Niech oni się realizują tak, jak chcą, a ja się realizuję właśnie w tym. To też jest okej, ale ten rok nie służy temu. Możemy właśnie czuć wiele żalu, wiele smutku z tego powodu, że przeżyliśmy kawał życia, poświęcając się dla innych, a w zasadzie no, co zrobiliśmy dla siebie. Więc jest to moment takiego przebudzenia, takiej naprawdę wielkiej transformacji w nas, zmiany spojrzenia, jeśli taki temat w nas gdzieś działa. To może być również temat zakończeń pewnych rzeczy, żeby zrobić czegoś, żeby zrobić miejsce czemuś nowemu. I teraz, jeśli na przykład w pracy jest jakoś, ale myśleliśmy już o tej pracy, że no właściwie nas to nie rozwija, że bardziej się poświęcamy w tej pracy i jesteśmy dla kogoś, aniżeli dla siebie, to jest szansa na to, że dostaniemy takiego świeżego wiatru w żagle i pomyślimy o zmianie pracy. I jeśli pomyślimy o zmianie pracy i jeszcze tego dokonamy, to powrotu już nie będzie. Więc wszystkie te zmiany, które będą zachodziły w tym roku, one są ostatecznymi w pewnym sensie zmianami. Co to znaczy? To znaczy, że kiedy robimy krok, to już nie możemy się cofnąć. Już do tej pracy nie wrócimy. Nie wrócimy do tej samej relacji, jeśli postanowimy z tej relacji zrezygnować. Dziewiątka mówi o ostatecznych rzeczach, o tym, co jak zakończymy, to musimy zacząć już kompletnie coś nowego. Zdarza się, że nie wiem, żyjemy z kimś i potrzebujemy oddechu jakiegoś. I te, powiedzmy, pary na jakiś czas się rozchodzą, a potem się schodzą. No to nie ten typ. Jeśli tutaj byśmy się rozeszli, to już do tej pary nie wrócimy. Drzwi zostają zamknięte.
I tutaj idealnie pasuje powiedzenie, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. I myślę, że to byłoby wszystko. Może dodam jeszcze, że ten temat szóstki, która tutaj jest w wyzwaniu, temat, który mówi o tym, że już tak z tym poświęceniem innym to już będzie nam trudniej. On mówi również o tym, że to jest trudny rok dla demokracji, ale demokracji w sensie takiej jakby grupy osób, która wspólnie zdecydowała o jakimś systemie działania i tego systemu się trzyma. Że to jest dość trudne tutaj. To w jakiś sposób będzie przechodziło swój kryzys. Więc jeśli pomyślimy na przykład o Unii Europejskiej, to tu mogą bardziej wychodzić na światło dzienne sytuacje, w których ktoś chce coś jeszcze bardziej uzyskać dla siebie. Ponieważ w systemach czy demokratycznych, czy właśnie w takim systemie unijnym wiadomo, że to nie jest tak, że wszyscy dają porówno i wszyscy porówno korzystają z tego. Więc tu może ten temat tego takiego potrzeby zadbania o siebie wychodzić bardziej, co może powodować zakończenie pewnych układów. Nie mówię od razu, że się Unia rozleci, ale w sytuacji, to nie musi być Unia, to mogą być jakieś właśnie grupy, powiedzmy, w naszym środowisku, że jesteśmy w jakiejś grupie i ze względu na to, że zaczyna się potrzeba taka, każdy ciągnie w swoją stronę, że ta grupa się po prostu rozpada. Więc na to też warto zwrócić uwagę, bo to nie jest rok sprzyjający relacjom, to jest raczej rok sprzyjający temu, żeby pójść za głosem własnego serca i żeby realizować siebie. I może się okazać, że tkwiliśmy w jakiejś relacji, w jakiejś grupie, nie mając odwagi do tego, żeby pójść za głosem własnego serca, a może nie mając takiego pomysłu, a kiedy ten pomysł się w nas budzi i rok dodaje więcej energii do tego, żeby tak zrobić, to kto wie, może tak się zdarzyć. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie dziękuję Wam za jego wysłuchanie i życzę Wam fantastycznego roku 2023. Niech to, co już potrzebuje odejść, odejdzie i zrobi miejsce na nowe, fantastyczne pomysły, które podczas realizacji dadzą Wam mnóstwo radości i spełnienia. Do zobaczenia w następnym odcinku.